Jak zawsze we wtorek nasza piłka, dzisiaj w studiu gość z Zielonej Góry Ochli, czyli trener Zorzy Ochla Michał Grzelczyk. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu, wszystkich kibiców pozdrawiam serdecznie.
To co, ruszamy z kopyta chyba, tak? Wprawdzie ja się boję zadawać panu pytanie, bo, bo wy tam macie na tym profilu facebookowym kąśliwe czasem y, uwagi, zwłaszcza dotyczące ludzi, którzy mówią o awansie, ale od razu z kopyta ruszamy. Y, rozumiem, że walczycie o awans do czwartej ligi w rundzie wiosennej, mimo że mamy jeszcze jesień kalendarzową, bo zimy jeszcze kalendarzowej nie ma, nie ma, ale będzie walka o awans. Już nie będzie się pan asekurował, że nie, nie zobaczymy jak <laughs> będzie, wyczujemy sytuację na rynku i tak dalej. Tylko czwarte miejsce jest, do drugiego tak naprawdę dwa punkty straty, więc chyba trzeba powiedzieć sobie wprost prawdę.
No gonimy, no gonimy króliczka, gonimy króliczka i może nie walczymy o taką, powiem otwarcie, ale jeżeli się wydarzy taka ewentualność, to tak jak już mówię też dookoła wszystkim teraz otwarcie, nastąpi tak zwany pozytywny kryzys i robimy wszystko, co w naszej mocy w klubie, aby działacze, sponsorzy, zawodnicy byli na ten kryzys pozytywny, że tak to ujmę dokładnie, że tak to.
To jaka jest ona? Muszę to sobie zapisać, to, bo za chwilę muszę zapytać, co to jest pozytywny kryzys, bo ja tego nie rozumiem po polsku.
Pozytywny kryzys to znaczy właśnie ta sytuacja, która nas tutaj dosięga, czyli dwa punkty straty do wicelidera, bo lider już nam, delikatnie mówiąc, troszeczkę uciekł do tej czwartej ligi i myślę, że tam już są przygotowania pod kątem tego, żeby tą czwartą ligę skonsumować w przyszłym sezonie. Natomiast my, tak jak mówimy, wszyscy dookoła dwa punkty straty, wiosna bezpieczna, to jest to, co też chcieliśmy wypracować sobie w Ochli, czyli tą bezpieczną wiosnę, nie drzeć już o miejsce spadkowe.
Mhm.
Jest dwa punkty straty i teraz jeżeli powtórzymy dobrą rundę, a robimy wszystko, co w naszej mocy, z mojej strony, ze strony zawodników, żeby ta runda też była dobra, no to wszyscy działacze myślę, że, że tutaj muszą sobie ten plan kryzysowy, jak ja to nazywam, mieć przygotowany, kryzysowy pozytywny, czyli, czyli oczywiście sportowo, sportowo będziemy chcieli to też skonsumować, jak taka sytuacja będzie miała miejsce, ale nie ma też z drugiej strony czegoś takiego, jeżeli się nie wydarzy sytuacja tego drugiego miejsca gdzieś tutaj złapać, że będziemy się łapać za głowy wszyscy, że będziemy próbowali robić tak zwany stos i palenie tych czarownic, jeżeli chodzi o awans do czwartej ligi, gdzieś tutaj nastąpi.
Dalej to dziwnie brzmi.
Ogrom pracy, na pewno ciekawa runda wiosenna. Sam jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądało na koniec w czerwcu. Zobaczymy.
A pan mówi działacze to, działacze tamto, a pan nie jest przypadkiem też działaczem Zorzy Ochla tak de facto?
Nie, nie, nie. Staram się jak najdalej być od struktur zarządowych.
No ale takim nieoficjalnym, że też, nie wiem, rozmawiam, załatwiam różne rzeczy, próbuję.
Oczywiście wspieram, wspieram prezesa. Czasami tak jest, ale to są takie bardziej rzeczy administracyjne, natomiast tutaj wspieram prezesów i cały zarząd, jeżeli chodzi o aspekt sportowy i na tym najlepiej się czuję, także nauczony jestem doświadczeniami z U K P, <laughs> byłem w kilku zarządach też i I powiem szczerze, że podziękuję na razie.
Mhm. A może szarą eminencją fajnie być w takim razie, tak?
Po, tak, tak, podziękuję.
Tak, nie jestem działaczem, nie ma mnie w strukturach, ale...
Nie, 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 spokojnie. Na szarą eminencję jeszcze jestem za, za młody, mam nadzieję, i jeszcze nie, nie na tyle mam ten plecak.
Kardynał Richelieu Zorzy Ochla.
Tak, plecak, plecak finansowy też jeszcze nie ciągnę przy nodze, żeby być tą szarą eminencją. Może kiedyś zobaczymy. Natomiast na pewno nie jest mi szybko do tego, żeby takie stanowisko zajmować i, i staram się tutaj bardziej doradzać sportowo, a na pewno z dala być od podejmowania decyzji sponsorskich, finansowych i tak dalej.
A pan sobie wyobraża w ogóle czwartą ligę w Ochli? Bo możemy sobie mówić, że to jest czwarta liga, czyli piąty poziom rozgry- rozgrywkowy.
Już widzę te tłumy, zablokowaną ulicę Zielonogórską.
O tym mówię, bo w sumie jak się przyjeżdża na okręgówkę, ludzi jest zawsze konkretna grupa, ale to nie są dokładnie tłumy, więc sobie wyobrażam, że, że czwarta liga, która no, w miastach w tym województwie jest jakimś tam wydarzeniem, to y, będzie tym samym, tylko na trochę wyższym poziomie sportowym. Czy myśli pan, że nagle rzeczywiście ruszy Ochla już cała na cmentarną arenę i
Na to. Na to pytanie, panie Jacku, chciałbym odpowiedzieć, ale w czerwcu, naprawdę, proszę mi wierzyć, żeby to nie było odebrane tak, że za chwileczkę, że tak, że za chwileczkę wchodzę tutaj i mówimy o czwartej lidze, bo na razie mówię tak,
że na pewniaka już pan, tak? Cwaniaczek, tak? To jest, mam wrażenie, dużo dla Ochli, tak prawdę powiedziawszy.
to jest mega dużo, to jest, to jest, to jest mega dużo, natomiast jeszcze raz powtarzam, traktujemy to w kategoriach, widząc co się dzieje w tabeli, jaka jest nasza sytuacja, natomiast na pewno nie robimy z tego dzisiaj już, kurde, panowie, wszystkie nogi i ręce na pokład, to drugie miejsce, mamy dwa punkty, no to lecimy, musimy to wywalczyć.
I, i fajnie, gdyby się wydarzyło, tak? No to...
Spokój, chłodna głowa, mamy fajną atmosferę, mamy ciekawy zespół, połączenie tego doświadczenia z młodzieżą, będzie tej młodzieży na wiosnę też trochę więcej się przebijało tutaj w składzie, także no nie wyrywamy sobie włosów, będzie, to na pewno coś z tym fantem zrobimy, coś z tym problemem, tak jak powiedziałem, z tym kryzysem będziemy musieli sobie poradzić. Dzisiaj pierwszą taką e, sprawą, punktem wyjściowym, jeżeli chodzi o funkcjonowanie w Ochli, jest przygotować sobie taki plan, czyli żeby nie zostało to tak przedstawione jak w Budowlanych Lubsko, że wszyscy nagle do końca bili się po cichu o ten awans, w końcówce sezonu wywalczyli go sobie w czwartej lidze, a później stało się tak, jak się stało, że wszyscy w klubie nagle rozłożyli ręce i powiedzieli, kurde, co to jest ta czwarta liga?
Mhm. I dno. Mhm.
Dokładnie, no więc w tym momencie nie chcielibyśmy tego scenariusza powtórzyć, stąd plan, jeżeli będzie przygotowany, to będziemy na pewno to konsumować, ale najpierw trzeba sportowo sobie to miejsce wywalczyć, a na razie jest czwarte miejsce, są dwa punkty, mało, dużo, wiemy jak zespoły się na pewno na wiosnę będą wzmacniały, kilka jest takich drużyn, które mają chrapkę też na tą czwartą ligę, a na pewno finansowo troszeczkę inaczej funkcjonują w tej lidze niż, niż my, stąd na spokoju.
Dobra, to krótko o tej jesieni. Czwarte miejsce, dwadzieścia osiem punktów. Przed wami Dozamet Nowa Sól trzydzieści dziewięć, Tęcza Krosno, Wiktoria Szczaniec po trzydzieści.
I no i co? Jak pan to w takim razie ocenia? Zapisałem sobie, że strzeliliście dwadzieścia sześć goli, macie najlepszy atak i straciliście dziesięć bramek. To jest siódma obrona.
dwadzieścia sześć na pewno, nie czterdzieści jeden?
Jezus, to chyba wziąłem złą tą, złą, złą tabelkę.
No tak ostatnio, tak jak robiłem podsumowanie, yy, chyba tak jak robiłem, to prawda, tak jak tutaj pan to określił, yy, jest atak jeden z lepszych, najlepszy w lidze, co świadczy o tym, że troszeczkę przewartościowaliśmy sposób grania, yy, mając takich zawodników yy, i taką siłę ofensywną jak Wojtek Okińczyc, Łukasz Garguła, yy, Krzysiu Wierzbicki, yy, to nie ma innego sposobu, żeby zespół troszeczkę nastawić na to, żeby więcej strzelał tych bramek.
To niech pan opowiada, a ja sprawdzę, jak jest. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o kwestię przewartościowania, no to są też pewne ofiary, a ofiarą są nasi defensorzy. Może nie powiem, że, że, że to gdzieś tutaj na garnuszku wisi, że ich wina, tylko defensorzy w sensie takim, że po prostu gramy ofensywnie mocno do przodu i nadziewamy się bardzo często na, na kontry, nadziewamy się bardzo często na straty bramek, które powodują, że zespół cały zaangażowany w ofensywie, delikatnie mówiąc, zapomina też troszkę o tym, że jest ta defensywa.
dwadzieścia sześć w domu, przepraszam.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
A czterdzieści jeden generalnie, tak? Przepraszam, miał pan rację, jasne?
Dokładnie, więc, więc w tym momencie ta defensywa kuleje na zasadach takich, że mocno skoncentrowani wszyscy zawodnicy w ofensywę, dużo bramek strzelamy, ale też dużo tracimy i to jest ten taki mały, mały punkt, który, który bardzo dużo snu z powiek mi spędza i powoduje, że w zimie bardzo mocno będziemy nad takim elementem pracowali, żeby zbilansować ofensywę z defensywą i żeby wrócić do mojego takiego motta, jeżeli chodzi o gry zespołowe, że mecze i gry zespołowe wygrywa się przede wszystkim obroną, więc tutaj ta domena będzie na pewno dominowała, jeżeli chodzi o kwestię zimy. Zobaczymy, jak na wiosnę będzie efekt wyglądał w postaci rezultatów punktowych.
A jak w tej chwili określiłby pan, że tak się wyrażę, stosunek dinozaurów do młodzieży, tak? Czy to jest drużyna dinozaurów podpierana przez młodzież w Zorzy Ochla? Bo mówię o dinozaurach Wojciech Okińczyc, Łukasz Garguła, Krzychu Wierzbicki, Paweł Wojtysiak, wiadomo, ci, ci, Przemysław Adamczak, tak?
Przemek Adamczak, dokładnie.
To już jest pół drużyny. Yy, reszta to też nie są tylko młodzi ludzie, jacyś tam kilkunastolatkowie, powiedzmy, tak? Jak to jest? Jaka to jest drużyna? Czy to jest już stary zespół, stara Zorza Ochla w sensie wieku? Czy, czy jak, jak, jakby pan to określił?
Powiem panu i tutaj zaskoczę, myślę, wszystkich, którzy w cudzysłowie trzymali mocno kciuki, żeby ten projekt się wyłożył. Mówiąc nam o wielu aspektach tego typu, że jak ściągnę sobie zawodników takiego pokroju, jak właśnie wspomniani tutaj, to to, że to się trochę rozwali, że zawodnicy młodzi nie nadążą za starymi, że starzy też nie będą czuli tej atmosfery. Wszystko nie sprawdziło się i jestem dzisiaj mega, mega zadowolony i, i przeszczęśliwy, że połączenie, tak jak pan to nazwał, dinozaurów z tymi młodszymi zawodnikami, z dinusiami, z tymi średnimi dinozaurkami, jak to gdzieś tak będziemy nazywali z czasów prehistorycznych.
Z dinusiami.
Wypadło świetnie, zawodnicy wkomponowali się w szatnię, zbudowali sobie nowe relacje, nową atmosferę. Zawodnik pokroju Wojtek, Łukasz, to są zawodnicy, którzy doradzają bardzo często na boisku, doradzają bardzo często w szatni, potrafią też kąśliwie uderzyć żartem, ale młodzież te żarty łapie. W drugą stronę młodzież zaczyna też już kumać, jak ja to nazywam, jeżeli chodzi o kwestię żartów i odbijać też piłkę. No jest i na boisku to też widać.
Ale to pan mówi o atmosferze, natomiast na boisku jak schodzi, jak schodzi dinozaur, to, to młodzież w paru meczach nie, nie, już, już był problem, tak?
Już nie. Już tak nie do końca, już tak nie do końca, już teraz wiemy, co oczekują zawodnicy ci najbardziej doświadczeni od zawodników młodszych. Młodsi zawodnicy też wiedzą, jak się wkomponować w te struktury i już było kilka takich już meczy pod koniec, że zejście zawodnika starszego nie powodowało aż takich nerwów, nie powodowało aż takich kwestii, które, które tutaj wyciągamy, że, że, że trzeba było drżeć o ten wynik do ostatniej minuty. Stąd myślę, że to wszystko zaczyna czas, który też powoduje, że zespół scala się, zespół zaczyna rozumieć w każdej formacji, o co chodzi na boisku. To zaczyna też procentować, jeżeli mówimy tutaj o zdobycze punktowe i, i tak jak mówię, myślę, że zima, ten okres taki wydłużony, będzie tym też takim okresem, który, który będzie powodował, że ta Ochla będzie bardziej jeszcze scementowana, bardziej takim fundamentem wylanym przez dinozaury dla dinusi, po to, żeby wychodzić na to boisko i funkcjonować naprawdę jak solidny zespół już.
A ci starsi panowie, przepraszam, Jezus, starsi zawodnicy, <laughs> źle to brzmi, starsi panowie, starsi panowie i tak dalej. Oni zostają tak naprawdę, bo kiedy oni tutaj przychodzili, to była mowa o tym, nie wiem, czy nie publicznie nawet do mikrofonu nie mówiliście panowie, czy pan, czy prezes, że pół roku i po rundzie zobaczymy, co będzie.
Pół roku. Mhm. Mhm.
Nieoficjalnie chodziły wieści, że y, część z tych panów, którzy no, funkcjonują w biznesie na przykład, tak? Mają, nie wiem, czy to był przymus, yy, mają spróbować sponsorów też przyciągnąć jakichś do klubu.
Mhm.
Więc czy to połączenie rzeczywiście było, bo mówię, to były raczej nieoficjalne wieści, czy tak się stanie w takim razie, że nie wiem, przykładowy Wojciech Okińczyc, znowu cudzysłów, w cudzysłów wezmę, przyprowadza jakichś kolegów przedsiębiorców innych i dzięki temu płyną pieniądze, czy tematu nie było? Natomiast podstawowe pytanie, czy oni zostają właśnie, no?
Znaczy, rozmowy jeszcze nie rozpoczęte zostały, na pewno coś tam na zakończenie sezonu w kuluarach prezesi próbowali rozeznać się, jakie jest stanowisko zawodników, natomiast daliśmy sobie czas, że teraz jest okres świąteczny, teraz odpoczywamy od piłki, teraz robimy sobie, delikatnie mówiąc, takie pożegnanie ze sobą, żeby nikt nie musiał patrzeć na, na siebie. Ja też zrezygnowałem, tak, dokładnie.
Reset, chociaż to niebezpiecznie może brzmieć teraz w obecnej rzeczywistości politycznej, tak?
Ja też postanowiłem, że tak jak co roku trenowaliśmy do końca roku kalendarzowego, tak w tym roku dałem zawodnikom troszeczkę indywidualnych zadań, które mają sobie sami zrealizować. Spotykamy się dopiero w styczniu i w styczniu myślę, że prezesi wrócą, a takie delikatne kamyczki, które wrzuciłem zarządowi do ogródka, to powiedziałem, że w styczniu też mam jakieś tam swoje urodziny. Chciałbym prezent, który otrzymam na te urodziny, to żeby utrzymać ten zespół, który, który jest i, i tutaj myślę, że, że to już jest kwestią zarządu.
Aha, aha. Rozumiem.
Natomiast do czego jeszcze chciałbym się odnieść tutaj o tych sponsorach, to się ruszyło. Nie mówię, że to jest takie boom, natomiast musimy wiedzieć też geopolitycznie, jak ja to nazywam, gdzie znajduje się dzielnica Ochla, czyli jest jedną z dzielnic zielonogórskiej rodziny futbolowej. Jest Lechia Zielona Góra, która dąży do tego, żeby być na szczeblu centralnym. Jestem też tam trenerem odpowiednich grup, które, które też mają zadanie wykształcić takich zawodników pod tą, pod ten poziom centralny. I też wiemy, że to nie jest fajnie odciągać uwagę tych wszystkich, którzy w ten projekt Lechii są skoncentrowani, jeżeli chodzi o tą budowę piłki centralnej. To będzie z korzyścią na pewno nie tylko dla Lechii, ale dla klubów tego typu jak Ochla, jak klubów jak Chynowianka, czy różnych innych ościennych tutaj zespolików. Rozwój Lechii będzie na pewno ciągnął za sobą rozwój tych mniejszych klubów. Stąd my mamy swoich sponsorów, wiemy, jakie mamy wymagania. Wojtek, Łukasz, Krzysiu, Przemek, oni wprowadzili bardzo dużo, jeżeli chodzi o aspekt sportowy, ale też i pojawiają się ludzie, którzy dają, ale nie chcą się ujawniać, nie chcą robić tego na większej skali sponsorskiej, bo większa skala sponsorska jest oczywiście działką w Lechii i tam powinni się koncentrować najwięksi udziałowcy, jeżeli chodzi o budowę tej piłki wielkiej. My, czwarta liga, jeżeli będzie, znowu się pojawi ten temat, to będziemy wtedy przygotowani na pewno na taką ewentualność, natomiast na pewno nie będziemy też zespołem, który będzie budował to na zasadach ściągania najemników, wielkich kwot, jak ja ostatnio u pana chyba tutaj w redakcji słyszałem kolegów z Chynowianki i imiennik Zorza, ale mostki i pieniądze, jakie są obracane, no to trzymałem się kierownicy na skrzyżowaniu i mówię, kurde, nie, to jest aż niemożliwe, bo to pierwszy raz słyszałem dopiero, jak tutaj koledzy wyciągnęli takie pieniądze w A-klasie.
Mhm. To znaczy tam jest historia podobno taka, że pan Marcinkiewicz po prostu, to, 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 to krąży taka legenda, obudził się któregoś dnia i stwierdził, wracam do piłki, chce mi się znowu zrobić zorzę, jako że stać mnie, mam pieniądze, to mogę, tak?
Okej. Że wracam do piłki. Tak jest. I jest kilku takich, którzy... Ja już to mówiłem wielokrotnie, nie będę tego już powielał. Jest w naszym województwie, jest w naszym województwie wielu takich, co nagle przyśniło się, kurde, bardzo ładnie, brawo, super pan to ujął i było takich snów już mnóstwo.
A niech pan powieli, ale no właśnie. Gorzej, że potem mogą tak samo wstać i odejść, tak?
Obudził się, zrobił wielką piłkę na dwa sezony. Po dwóch sezonach obudził się, że jednak nie, zrobię sobie kółko wędkarskie, wszystkich rozgonił, do B-klasy spuścił Na tym, więc wolę małymi krokami, żeby ten plan był sportowy przede wszystkim, a do tego planu sportowego były podwaliny, fundamenty finansowe, ale takie realne. Nie, że ja dzisiaj ściągając Wojtka, to obiecałem mu kontrakt bajeczny i dokładnie, to nie tylko, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No przecież legendy krążyły, że się nie możecie dogadać i dlatego tak długo trwają rozmowy, bo Okińczyc i, i, i ta reszta to chce takie pieniądze, że Zorza to...
Tak. I nie tylko, tam legendy krążą dalej, że, że, że Zorza w końcu zaczęła płacić kontrakty, no ten...
No,
Okej, kto jest w szatni, to wie, jak to wszystko wygląda. My się cieszymy, że przez tyle lat udało się też troszeczkę e, popchnąć tą Zorzę, e, jeżeli chodzi o właśnie taki rozwój, o ten postęp finansowy też, e, bo są małe gratyfikacje, ale takie, które dają temu klubowi żyć i klub nie ma długów, klub nie ma e, żadnych jakichś zobowiązań w stosunku do e, czy miasta, czy, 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 czy innych e, ludzi, którzy współpracują tutaj e, w klubie. To jest na pewno powód do tego, że, że jesteśmy z tego e, naszego tworu dumni i będziemy robili wszystko, żeby też się nie zakopać finansowo, sportowo też bacznie patrzeć i oceniać nasze szanse na to, jak mamy funkcjonować. Natomiast priorytetem w tym mieście na pewno powinien być jeden klub, mocny klub, który chciałbym, żeby o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, dwudziestej rozgrywał swoje mecze <laughs> i żebyśmy mogli wszyscy <laughs> i mogli wszyscy na to przyjść.
niech mi pan tego tematu nie, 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 nie sprzedaje, bo do pana też zaraz pretensje mogę tutaj wypowiedzieć, bo przecież przed tym sezonem, nie tylko przed tym mówiło się, niech się zielonogórskie kluby dogadają, spróbujcie.
Okej.
I potem co?
Jest to trudne.
I potem co?
Jest to trudne, jest to mega trudne i naprawdę proszę mi wierzyć, panie Jacku, jakbym
Jak to mówiło, jak to mówił w Psach Jajco, tam jeden z bohaterów, bo potem ma się wrażenie, że to tak sobie gadamy, a potem wy zapominacie i e, szesnasta ten, szesnasta trzydzieści tamten.
dokładnie, natomiast nie zapominamy, natomiast ja jeszcze raz, to nie jest tak, to nie jest tak, to jest wszystko uwarunkowane kilkoma czynnikami, nie będę ich teraz wypominał, bo, bo cały czas to też podkreślamy. Ja funkcjonuję też w Lechii, mam C L J-kę z trenerem Murawskim, z trenerem Piotrkiem, mamy też inne zespoły, mamy inne zobowiązania, stąd dopasować to wszystko w jedną porę jest ciężko.
Niby rozumiem, ale jakoś tak człowiek, no, tych, tych drużyn też nie ma miliona z drugiej strony, więc tak kurczę.
Ja wiem, że wy, że dokładnie, dokładnie, chciałoby się przyjść na każdy mecz, chciałoby się obejrzeć wszystko, jasne.
Znaczy ja tam z punktu widzenia zawodowego, bo to potem człowiek chciałby wiedzieć, o czym mówi, tak?
Ja to rozumiem, natomiast no nie jest to proste. Najlepszym rozwiązaniem byłoby, tak jak mówię, obiekt, dokładnie.
Boisko z oświetleniem i Lechia gra wieczorem, tak?
I wtedy jesteśmy wszyscy.
Dobra. Yy, a propos boisko. Nie raz w tej jesieni yy, mówił pan, mówiliście, widać było, jaka jest fatalna murawa. Przydałoby się, rozumiem, coś dodatkowego, tak? Czyli coś treningowego, żeby nie orać ciągle tego głównego. Wy tam macie jak, jakąś szansę w Ochli, żeby, żeby boczne jakieś zrobić, stworzyć, wykorzystać coś, co jest już w tej chwili i przerobić sobie na porządne jakieś takie treningowe? E -e?
Mieliśmy, mieliśmy taki pomysł, ale pomysł też szybciutko nam gdzieś tam troszeczkę wybito z głowy. Mamy taki pas dosyć szeroki, czterdzieści metrów na trzydzieści metrów za ławkami rezerwowych. Jest to pas zieleni, jest to pas z drzewkami za ławkami rezerwowych.
Gdzie? Tam jest płot zaraz.
No nie za tak zaraz, no tak troszeczkę dalej tam, jeżeli byśmy poszli w głąb już dzielnicy i tego parkingu, który jest od strony nie ulicy, tylko od strony dalszej bramki.
No.
To jest to taki pas, że można zrobić małe boisko do zajęć, między innymi dla nas, jeżeli chodzi o kwestie małych gier, czy dla dzieci nawet, dla orlików, które, czy żaków, które się rozwijają też w Ochli od tego sezonu, to już jest naprawdę taki rozrost mocno dynamiczny. I ten pas powodowałby, że za, za tymi ławkami moglibyśmy zrealizować pewne rzeczy, które ułatwiłyby nam, jeżeli chodzi o funkcjonowanie nie tylko pierwszego zespołu, ale akademii, która nie musiałaby wchodzić też na główną płytę i dreptać tam w takich, takich okresach jak teraz późno jesienny tego boiska. Natomiast to jest tylko mały pas, nie mamy perspektyw, nie mamy szans.
Ale czyli wykorzystujecie ten pas, czy nie?
Nie, nie wykorzystujemy, ponieważ nie mamy zgody na to, żeby wycinkę tych drzew przeprowadzić i tu musieliśmy niestety prawne aspekty też uszanować. Stąd nie ma zgody, nie ma tego pasa, nie mamy boiska, tak jak pan tutaj wspomniał, rezerwowego. Nie możemy sobie z tym tematem na tą chwilę poradzić. Myślę, że to jest główny mankament tego, że, że, że ta murawa i tak ten sezon przeszliśmy ją e, przepięknie dzięki, i tu muszę powiedzieć to otwarcie, społecznej pracy zarządu, e, ale też i władz Mosiru, które przyjeżdżały, dopieszczały to boisko tak jak chcieliśmy, e, więc tu ogrom pracy poniesiony. To boisko wygląda jak wygląda, ale nie jest w najgorszym stanie. Widziałem gorsze boiska, widziałem też gorsze boisko na, u nas w Ochli, natomiast to jest na pewno problem, który też, delikatnie mówiąc, śni nam się po nocach, ale nie tak optymistycznie jak u tych działaczy, o których mówiłem, że na drugi dzień wstaję i mówię, kurde, zrobię sobie boisko i będę je miał.
Okej, to jeszcze o całej lidze na sam koniec. Dozamet ustaliliśmy. Jest najlepszy rzeczywiście? To punkty o tym mówią po prostu i tyle i nie ma dyskusji.
Punkty o tym mówią, dokładnie. Mhm.
Co z Tęczą i z tą Wiktorią? Jak, jak wy jesteście na ich tle? Jak pan was ocenia? Ich jak pan ocenia? Czy też słychać, że będą ruchy transferowe z kolei jakieś?
Ciężko mi powiedzieć, na pewno, na pewno. No to musi pan wiedzieć też o jednej rzeczy, myślę, że pan to wie, tak doświadczony redaktor, to myślę, że takie rzeczy też w kuluarach gdzieś tam ma, ma w głowie. Teraz jest okres rozdawania dotacji.
Mhm.
Kluby startują o te dotacje, więc za chwileczkę nowy rok kalendarzowy będzie wiązał się z tym, że na koncie wielu klubów pojawią się datki z funduszy miejskich i te datki powodują, i te datki powodują, że zaczyna się
Datki. A jaki Zorza datek dostała w zeszłym roku? Dostała?
Dostała. No, można to sprawdzić na, na, na stronach, to jest koszt, koszt, nie koszt, tylko e, zastrzyk w postaci e, około trzydziestu ośmiu do czterdziestu tysięcy złotych. Na cały rok oczywiście mówię.
Mhm.
Więc tutaj te zastrzyki, jak ja to nazywam, te datki, powodują, że też niektóre kluby zaczynają rozmawiać z innymi zawodnikami, zaczyna się przeciąganie struny, zaczyna się przeciąganie zawodników, którzy pojawiają się w A-klasach właśnie, Zorza Mostki i tak dalej.
Ale myśli pan, że bardziej Wiktoria, czy bardziej Tęcza?
Jest groźniejszy? Który z tych zespołów?
Serce mi podpowiada, że Tęcza, ale tylko dlatego, że ma swój plan, jeżeli chodzi o kwestię też szkolenia młodzieży, gra młodzieżą i jest to naprawdę projekt, któremu ja zawsze będę przyklaskiwał, żeby grać swoimi zawodnikami.
Mhm.
Robią to w Tęczy, tak jak kiedyś to Lubsko zrobiło. Bardzo dobrze robi to też Iłowa, jeżeli chodzi o stawianie na młodych zawodników, więc tutaj tego zespołu też bym nie skreślał, bo są tuż za nami i mają niewiele punktów straty, więc tu uważam, że Iłowa i że burmistrz tego ładnego miasteczka na granicy już naszego województwa też widzę, że tam ma jakiś pomysł z trenerami i z klubem na to, żeby ten klub troszeczkę też dźwignąć na z powrotem poziom czwartoligowy i też młodzieżą, więc tu uważałbym takich właśnie cichych faworytów.
To już za wami, no. Mhm.
Szczaniec, no ja mam swoje zdanie na, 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 na klub ze Szczańca. To są też zawodnicy, którzy są budowani z zewnątrz na zasadach tu i teraz finansowych. Sportowo nie wiem, czy tam są jacyś wychowankowie, czy są jacyś zawodnicy, którzy gdzieś tam wchodzą, dobijają się, czy to są też tylko i wyłącznie ludzie, którzy nie chcą już grać na poziomie wyższym niż trzecia liga, więc sobie znaleźli dobre Eldorado, jeżeli chodzi o kwestię tutaj funkcjonowania w Szczańcu. Ja bym bardziej obstawiał te zespoły, które tutaj, tak jak wspomniałem, Tęcza, Iłowa. Mam nadzieję, że tutaj Zorza też troszeczkę namiesza, tak jak co roku mówię, że to będę mógł się z tego, z tych obietnic też później tłumaczyć pozytywnie.
Coś brzęczy, nie wiem, czy to pana telefon, czy, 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 czy smartwatch.
Tak jest.
Okej, będziemy kończyć, natomiast bo już pana wzywa smartwatch, to okej, puszczam <laughs> pana w takim razie.
Tak jest.
A Zorza Ochla ma jakąś wigilię swoją? Tak już tak na marginesie, tak nie pół żartem, pół serio, tylko tak na luzie. Czy jest tak?
W tym roku, w tym roku, yy, znaczy marzy mi się, marzy mi się, no nie ma, nie ma, ale marzy mi się, marzy mi się tak jak Chynowianka, zazdroszczę, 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 zazdroszczę kolegom z Chynowianki, że z całymi rodzinami mogą jechać nad morze, w Wigilię i tak dalej.
No, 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 no. No. No nie ma, nie ma, nie ma. Widzę, że pan nie chce powiedzieć, że nie ma. No. A taki, a ta, a taki zespół, taki klub, fajnie wewnątrz. No, no, no. Jak? Jeszcze trzeba tam się integrować bardziej.
<laughs> Natomiast tu w tym układzie postanowiliśmy, że cały rok się widzimy prawie co tydzień, te nasze żony to i tak mają cierpliwość, że, że wszystkie te mecze okraszone są powrotami, długimi powrotami i różne humory, po zwycięstwach dobre, po przegranych fatalne, więc te żony muszą to wszystko znosić, więc w tym roku wigilijnie postanowiliśmy skoncentrować się sto procent tylko rodziny, bez jeszcze obciążeń wigilijnych w postaci klubu.
Jezu, tak siebie macie dość? Rodzina Zorzy niestety tym razem się nie zbierze.
Dokładnie tak.
Szkoda. A karpik wspólny pod tym daszkiem byłby tam bardzo przyjemny.
Może nie będzie karpi, ale jajeczko na pewno wielkanocne zrobimy.
Okej, dziękuję serdecznie. Wszystkiego dobrego na święta. W takim razie utrzymania składu, wzmocnienia składu, awansu. Chociaż pewnie pan tam zaraz pójdzie i nas smaruje na tym Facebooku. Nie, jak, jak, jak to niejednokrotnie było?
Nic nie będę smarował.
Nie jeden z nas już nas, z, z tych różnych pisarzy, gryzi piórków widział nas gdzieś tam, gdzieś tam. I psztyczek, i psztyczek. Ale teraz, teraz to już wiadomo, że pachnie ta czwarta liga, więc nie tak łatwo będzie.
Nie, spokojnie. Teraz to już niestety. Dokładnie. Pachnie jak cynamon świąteczny i z tego właśnie e, miejsca. Chciałbym Państwu wszystkim życzyć wesołych świąt i tego się trzymajmy, rodzinnych, zdrowych świąt i uśmiechu i optymizmu.
Goździki i gałka muszkatołowa jeszcze.
Tak jak zawsze przychodzę tutaj do radia, pan uśmiechnięty, ja też od razu wszystko mi się są, ale w większości jest uśmiech tu na twarzy i tego Państwu i wszystkim życzę na pewno, żeby na Ochli był uśmiech, świątecznym, przy świątecznym stole był uśmiech i wszystkiego dobrego.
Zdarza się, że są gorsze momenty, no ale...
Do zobaczenia w styczniu.
I powiedział mi to Michał Grzelczyk, trener Zorzy Ochla. Dziękuję serdecznie, to była nasza piłka.
Dziękuję bardzo.